Przez dwa dni na zakopiańskiej Wielkiej Krokwi mogliśmy oglądać zmagania skoczków podczas tegorocznego Pucharu Kontynentalnego w skokach narciarskich. Sobotni konkurs skoków pokrzyżowała jednak pogoda i odbyła się tylko jedna seria skoków. Wśród polskich skoczków najwyżej uplasował się Klemens Murańka, zajął on szóste miejsce po skoku na odległość stu dwudziestu dziewięciu metrów. Jedenasty był Bachleda Marcin po skoku na odległość sto trzydzieści i pół metra, a czternasty Aleksander Zniszczoł z odległością stu dwudziestu siedmiu metrów. Swoje skoki z soboty i niedzieli podsumował podczas konferencji prasowej Klemens Murańka. Opowiedział także o planach na najbliższe zawody.
Jestem bardzo zadowolony w sumie z tego weekendu. Całkiem takie przyzwoite, dobre skoki oddałem. Dwa razy w czołowej szóstce. Mogę być zadowolony. Całkiem teraz yy, prezentuję dobrą dyspozycję na skoczni, bardzo fajnie mi się skacze. Czuję się, yy, że mogę oddawać fajne, równe skoki, to najbardziej cieszy. No by tak dalej, no już teraz takie najważniejsze zawody mnie czekają, Mistrzostwa Świata Juniorów. Postaram się nie zawieść kibiców i, i pokazać, na co mnie stać. Myślę, że stać mnie na dużo. No i będziemy walczyć. Drużynowo, jak i indywidualnie. Bardzo bym chciał jeszcze poskakać na Planicy. W tamtym roku naprawdę bardzo fajnie mi się skakało. Choć można powiedzieć, że, że nie widziałem tak do końca, jak powinien widzieć, ale bardzo chciałbym, <laughs> bardzo chciałbym wystartować i wiem, że stać mnie na pewno na bardzo fajne skoki. Tam ta skocznia, można powiedzieć, że siadła. No i może jakąś, jakiś nowy rekord życiowy by się pobiło i byłoby fajnie.
Niedzielny konkurs skoków przebiegł również bardzo nieoczekiwanie, gdy po zakończeniu skoków ogłoszono dyskwalifikację Aleksandra Zniszczoła, który skokami na odległość sto trzydzieści jeden i pół metra oraz sto dwadzieścia siedem i pół metra zajmował pierwsze miejsce. Jak się okazało, dyskwalifikacja spowodowana była nieprawidłowościami w kombinezonie.
Szkoda mi Olka, no bo naprawdę dwa fajne skoki skoczył i, i, no i mógł wygrać. Tak samo miałem też problem teraz w Garmisch, też mnie zdyskwalifikowali. Co prawda niedużo tam miałem, no ale był niedopasowany kombinezon, no i trzeba było się pożegnać z turniejem. Nie szyją nam tak dokładnie na, na wymiar. Później ewentualnie albo jest za duży, albo, albo za mały. No i trzeba jakoś dopasować, trener nam zawsze dopasuje.
Już za tydzień, dwunastego i trzynastego stycznia, czekają na nas jeszcze większe emocje podczas Pucharu Świata w skokach narciarskich na Wielkiej Krokwi w Zakopanem.